Witajcie kochani w czwartym dniu kulinarnego vlogmasu. Dziś pokażę Wam, jak przygotować śnieżną kostkę z brzoskwiniami. To ciasto na jasnym biszkopcie z kremem mascarpone, morelowymi kremówkami i brzoskwiniami. Wcześniej jednak zachęcam Cię do subskrypcji. Znajdziesz mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. Zacznij od przygotowania biszkoptu. Do przygotowania biszkoptu potrzebujesz cukier, mąkę, jajka, a także proszek do pieczenia. Białko oddziel od żółtek. Białka dodaj do misy miksera, a następnie białka ubij na sztywną pianę. Gdy białka będą już sztywne, stopniowo dodawaj cukier. A gdy cukier rozpuści się w białkach, a piana będzie lśniąca, przygotuj żółtka. A gdy dodasz już żółtka i masa dokładnie się wymiesza, dodaj suche składniki, a mianowicie mąkę wymieszaj z proszkiem do pieczenia, a następnie wsyp do masy jajecznej. Całość ponownie wymieszaj, dosłownie przez chwilę na małych obrotach i przygotuj sobie blaszkę dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry, wyłóż ją papierem do pieczenia. Zobacz, jak pięknie wygląda nasza masa na biszkopt. Wyłóż ją na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia, rozgrzej piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i piecz biszkopt przez dwadzieścia pięć minut. Teraz czas na krem mascarpone. Do przygotowania kremu potrzebujesz śmietanki trzydzieści lub trzydzieści sześć procent, mascarpone i cukier puder. Wlej śmietankę do misy miksera, następnie ubij ją na pół sztywno. Kolejno dodawaj mascarpone i cukier puder i ubijaj, aż masa będzie gęsta. Jeśli boisz się, że masa nie jest tak gęsta jak moja, dodaj jedno opakowanie śnieżki. Zobacz, biszkopt po upieczeniu wygląda następująco. Teraz czas wyjąć go z papieru do pieczenia. Ja dodaję zawsze nowy papier do pieczenia, ponieważ później łatwiej wyjąć mi ciasto z formy. Gdy oddzielisz już papier do pieczenia od biszkoptu, na dno blaszki połóż nowy papier do pieczenia i połóż biszkopt z powrotem na dno. Teraz przygotuj poncz. Cytrynę połącz z ciepłą wodą i dokładnie nasącz tak przygotowanym ponczem biszkopt.
Gdy już nasączysz biszkopt, wyłóż dwie trzecie ilości przygotowanego wcześniej kremu mascarpone. Dokładnie rozprowadź. I w tym momencie możesz przygotowywać ciastka, ciastka kremówki o smaku morelowym. Możesz również użyć ciastek o smaku wiśniowym. Krem dokładnie rozprowadź. Pamiętaj, żeby zostawić sobie odpowiednią ilość kremu, czyli jedną trzecią, na wierzch ciasta. Musi ono dokładnie pokryć ciastka kremówki. By wyłożyć całą blaszkę ciastkami kremówkami, przygotuj sobie jedno podwójne opakowanie, ponieważ jedno pojedyncze opakowanie kremówek Ci nie wystarczy. Zobacz, to jest jedna część ciastek. Wyłóż ją na krem mascarpone. Jedno koło drugiego. Ja do tego ciasta użyłam właśnie takich ciastek, ciastek kremówek, ponieważ później po przekrojeniu, gdy ciasto już jest gotowe, ciastka te naprawdę dają niesamowity efekt. Oczywiście efekt nie tylko wizualny, ale także smakowy. A gdy wyłożysz już wszystkie ciastka, tak jak wcześniej wspominałam, przygotuj sobie pozostałą ilość masy mascarpone. Wyłóż masę na wierzch ciasta, dokładnie całość wyrównaj, a na koniec przygotuj brzoskwinie. Brzoskwinie z puszki otwórz, dokładnie odsącz, a następnie pokrój w cienkie paski. Tak przygotowane brzoskwinie wyłóż na wierzch ciasta. Całe ciasto schowaj do lodówki, a następnie krój je i ciesz się smakiem samemu, ale także razem ze swoimi najbliższymi. Mam nadzieję, że przepis Ci się spodobał. Smacznego!